Do tej pory z Ukrainy do Polski wjechało 2 miliony 700 tysięcy osób. Dziś jest 82. rocznica zbrodni katyńskiej. Przed Pałacem Prezydenckim w Warszawie ludzie dzisiaj składali żółte tulipany, to hołd dla pierwszej damy Marii Kaczyńskiej. Straty Rosji na chwilę obecną to 19 800 żołnierzy. Dziś Kijów odwiedzili prezydent Polski, Litwy, Łotwy i Estonii. Prezydent Polski powiedział, że ma nadzieję, że wkrótce Ukraina stanie się częścią Unii Europejskiej i że Polska robi wszystko, by bratni kraj Ukraina przetrwał. 42 państwa złożyły skargę do Hagi na temat zbrodni wojennych popełnionych przez Rosję w Ukrainie. Rzecznik rosyjskiego rządu powiedział, że Rosji nie grozi niewypłacalność. Tymczasem koleje rosyjskie zostały uznane za niewypłacalne. Wielu księży prawosławnych zbiera podpisy, by patriarcha Rosji Cyryl poszedł pod Trybunał Kościelny. Warszawa przejęła od Federacji Rosyjskiej budynek przy ulicy Sobieskiego 100, teraz posłuży Ukraińcom. Obecny prezydent Francji, który ubiega się teraz o reelekcję, czyli ponowne wybranie w wyborach, powiedział, że nie nazwie tego, co wydarzyło się w Ukrainie, ludobójstwem. Zaś jego kontrkandydatka powiedziała, że uznaje, że Krym jest rosyjski. Cały czas kolejne firmy wycofują się z Rosji, teraz dołączyła do nich Nokia. 11 kwietnia kanclerz Austrii udał się do Rosji, spotkał się z Władimirem Putinem i powiedział, że nie była to przyjazna wizyta, że spotkanie było trudne, ale bardzo szczere. Wczoraj, 12 kwietnia, Władimir Putin spotkał się z Łukaszenką i powiedział, że to, co się wydarzyło w Buczy, to jest kłamstwo, a ci, którzy nakładają sankcje na Rosję, powinni się opamiętać. Że Rosja, Białoruś i Ukraina to naród trójjedny, cokolwiek to oznacza, i że Rosji jest bardzo przykro z tego powodu, co się dzieje w Ukrainie, ale nie mieli wyjścia. No i że strona ukraińska nie przestrzega ukraińsko-rosyjskiego porozumienia zawartego w Istambułu, no i że ta specjalna operacja wojskowa będzie kontynuowana. Zaś dla odmiany Łukaszenka powiedział, że to, co się wydarzyło w Buczy, to jest w ogóle jakaś prowokacja Anglików. Znany propagandysta Łukaszenki powiedział, że Polacy to lizidupy, pachołki i robaki i że w Polsce i w krajach bałtyckich nie ma wystarczającego szacunku dla wyzwolicieli z Armii Czerwonej. No ja nie dziękuję za takie wyzwolenie, jak nam Armia Czerwona zafundowała. Wczoraj para prezydencka spotkała się z parą prezydencką Niemiec. Bank Światowy przekaże Ukrainie kolejne 1,5 miliarda dolarów. Ukraina poinformowała, że negocjacje rosyjsko-ukraińskie są ekstremalnie trudne. Do takiego stanu Rosjanie doprowadzili wiele ukraińskich miejscowości czy wsi, no po prostu ruina. Jednak mimo to wiele ludzi ciągle tam mieszka, na przykład w piwnicach. Krajobraz tych miejsc to ruiny i prowizoryczne groby. Zanim rolnicy ukraińscy rozpoczną pracę, sprawdzane jest, czy na tych polach nie ma nigdzie min. Szacuje się, że w Mariupolu poległo nawet 22 tysiące obywateli Ukrainy. Premier Finlandii powiedziała, że decyzja w sprawie wejścia do NATO to kwestia tygodni, nie miesięcy. Tutaj zbombardowany stadion w Czernichowie. Szacuje się, że białoruscy kolejarze, niszcząc białoruską kolej, opóźnili nawet 80% dostaw rosyjskich, by atakować Kijów, a ostatecznie uniemożliwili to, niszcząc całkowicie infrastrukturę. To jeden z sposobów, by w wielu miejscach Ukrainy zdobyć wodę. Taka rurka z rynny, no i potem do butelki.